No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry trzy trzy v trzy, ze mną Ezio
Dzień dobry wieczór.
oraz Artur.
Cześć.
I gramy na potężnego Matiego, Gerappę i Edwina. O, jeszcze raz czachę muszę nacisnąć. No i znów pajączki poproszę na górę.
Ile to, Artur, mówię? Siedem w kupca, tak?
Cie.
osiem złoto, siedemnaście i reszta krycha, dobra. Mm.
Dobra. Plan B, panowie. Gramy dokładnie to samo, co pięć minut temu.
Dobra.
Słuchaj, Cinek.
Plan jest identyczny. Plan jest identyczny.
Cinek. Cinek, Cinek. Cinek.
Cinek tam wycinkuje górę, to jest easy.
Jako odcinek, że minęło już trochę gry i nie będzie chciało ci się tego wycinać, muszę powiedzieć ci coś od serca. Nie wierzę w to, że Drake przyznał się do tego, że jest homo, ale to zrobił. Wspieramy cię, Drake.
Ja, ale ja jestem tolerancyjny. I wam też to zalecam.
No.
Jak tylko mogę.
Trzymaj się, chłopie, bo naprawdę masz ciężko tam na mieście. Zwłaszcza jak idziesz po kebaba, czy, czy coś takiego.
A był dzisiaj. To znaczy wczoraj.
Ale czasem...
Dorwa dorwałeś go właśnie po drodze.
Nie, a to, że się przyznał, no...
Ty, teraz oświeciło mnie.
Ja nie dziwię się, że on tak kebaby lubi, to jest duże i podłużne.
On z mieszanym je. No, jeszcze z białym sosem.
Nie bij mnie, panie. Tak, panie. Wedle życzenia. Tak, panie.
Dobra, poproszę tą kryszkę.
Już, już, już.
Ale nie dawaj Ezio, bo przecież ty na lisie musisz od odkładać.
Ale przez moment będzie mu się odkładało.
Nie.
Tak, ja mu to odeślę.
Tak.
Bo kliknie dwa buffy do cieni.
Po co mu buffy do cieni, jak nie będzie miał cieni?
Na oczka. Przecież cienie też będą good na oczka. Też z pięć trzeba zrobić i wysłać na oczka. No.
Czasem Cinek mi brakuje do ciebie słów.
No, geniusz, geniusz.
Nobas, nobas. Ja nie wiem, Cinek, ty tyle zagrałeś na tej górnej alejce, a nadal, nie wiem, masz jakieś przeświadczenia dziwne.
To się nazywa medycyna oparta na faktach.
Tylko akupunktura to jest jedyne właściwe wyjście, Cinek. Ale widać, że takich lekarzy to mało, mało.
<laughs>
Panie, panie, nie, panie, nie!
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Ach, teraz mi przerwał dziaduwa.
A to kurde, bandyta.
A, i to jest krótki odcinek, bardziej informacyjny na punkcie Drake'a, no bo nie wiem, czy wszyscy sobie zdają sprawę, ale stwierdziliśmy, że zagramy z Undeadem, że to będzie krótka gierka.
No wyjdzie albo nie wyjdzie, nie?
Mamy duże szanse, bo mamy aż pięćdziesiąt procent szans.
Przeceniasz mojego Undeada. Gram tym drugi raz. <laughs>
Dzisiaj. Rozumiem, że dzisiaj.
No i ogólnie, i ogólnie.
Oddziały zostały zaatakowane.
No, no.
Badania zakończone. Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Wedle życzenia. Nie dam rady. Panie, panie. Wedle życzenia.
Prosiłbym złota od was za niedługo.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
A złota chcesz?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, już ci wysyłam. pięćset złota.
A spokojnie, mam pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć procent co dopiero.
Twój bohater został zaatakowany.
Służę tylko tobie, mój panie. Panie, daj odpocząć. Nie dam rady.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Robić w ogóle ten? Bufy do regenu many, czy nie? Nie, raczej. To jest waste.
Badania zakończone.
Nie ma sensu, waste.
Okay. Dobra, te cztery kliknięte.
Służę tylko panie,
Twój bohater został zaatakowany.
Yy, u góry przegrywamy.
Mm.
Cofaj. Cofaj, cofaj. Cofaj, cofaj, szkoda tego.
Niech mi wyjdą bazyle.
Panie, daj odpocząć. Dam radę. Panie, służę tylko tobie.
Kamienia coś dostanę od was? Potrzebuję na bibliotekę.
Masz dwieście.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Ty jesteś zielony.
Dziękuję. Tak jest, szefie.
Służę tylko tobie, mój panie.
Mam trzy królowe. Idź już atakować na środku.
Dobra, mam, mam, mam dwa bufy.
Cinek, Cinek, idź, bo ty jesteś wolniejszy.
Mam dwa bufy już kliknięte, panowie.
A jeżeli cośkolwiek obijesz i ja będę miał chociaż jedno jajka, to już jest git.
Ale to ty musisz zabić tym.
Dobra. Co potrzebujesz, Ezio?
Ja już mam wszystko, ja mam dwa bufy kliknięte już.
Kaplicę robi już na górze.
No to dawaj na górę.
Kaplicę już robi na górze.
No to dawaj tymi niszami na górę.
No muszę bud- do... Ale ja nie mam liszy jeszcze, chłopie, ja bud- do, dobuduję tą bibliotekę i idę do was. Od razu.
Ale ty musisz bohaterem być na górze, Ezio. Co ty robisz?
Idę, idę, idę do was.
Ale maniana odwalona, mordeczko. <laughs> Tak nie robimy.
Spokojnie, nie stresuj chłopaka.
Co? No budo- kazaliście bibliotekę budować, nie?
Ale to, ale to bohater możesz mieć w innym miejscu na mapie. Ej, więcej szkieli, co ty masz takich mało?
Masz te dwie potki zostawione?
No idę do was, nie? Tak, mam je, mam je.
No to git. Masz portal u góry jakby co, jak przejdziesz choromuj, to sobie zrobisz.
Kazaliście bibliotekę budować bohaterem, żeby było szybciej.
E, daję ci krychy.
Ja też.
Tak.
Przysyłaj wie-
Zmieści ci się? Zmieści ci się krycha jeszcze dam, jak dam?
Yy, no, lipa trochę, poczekaj chwilę.
Dobra, masz tutaj portal mój, przyzwij jeszcze szkiele.
Raszują mnie na dole, raszują mnie na dole.
Hmm, tak jak myślałem.
No to szybko góra wchodź, wchodź tymi niż.
To góra wchodzimy, no.
Daj krychy.
Daję.
Mam cały stack.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Masz zbyt wielu ludzi.
Metal coś dostanę od was?
Nie mam. Fokusuj się na wieżę.
Masz zbyt wielu, masz zbyt wielu ludzi. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Daję ci krychę.
Yy, trzeba kapliczkę z ten zniszczyć.
Masz zbyt wielu ludzi.
Dawaj tą kapliczkę tam. Fokusuj liczami tą kapliczkę. Macie krychę?
Masz zbyt wielu ludzi.
Na dole.
Daję Eziowi krychę.
Spójrzcie na mnie, rozpaczajcie.
Dobra, teraz wieża.
Dobra, dobra, wyjebane, wyjebane. Idziemy forka, forka, forka. On tutaj nic nie zrobi, on tutaj nic nie zrobi, bez sensu. Chodź orka szybko.
Myślisz?
Szybko, Cin Cinek, ty, ty, ty kończ, my idziemy forka, chodź.
Dobra, dobra.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Jednego cofnę, żeby szkiele w- ten przywołać. Metalu coś dostanę?
sto.
Buduj się, buduj bibliotekę gdzieś, buduj bibliotekę bohaterem. Dawaj, dawaj, dawaj tego orka, dawaj, dawaj.
Nie bij mnie, panie. Tak, panie. Pa, panie?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Tak, panie. Pa, panie? Służę tylko tobie, tak, panie. Tak, panie. Jestem taki zmęczony.
Dawaj kolejną kaplicę niszcz.
Niszczę, niszczę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Uwaga, katapulta! No, muszę się na niej sfokusować.
Niszcz ją. Niszczyć, niszczyć.
Panie, daj odpocząć.
Masz zbyt wielu ludzi.
Służę tylko tobie, mój panie. Nie bij mnie, panie. Panie, daj odpocząć.
Bohater nieprzyjaciela. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nie dam rady, panie.
Dobra, potrzebujesz jakichś surków?
Metalu, krychy.
Panie, daj odpocząć.
pięćset metalu, pięćset krychy.
Wróg został pokonany. Masz zbyt wielu ludzi.
Dawajcie w dolnego, w dolnego od razu.
Wróg został pokonany.
Wyszli.
No i gierka z Undeadem jest bez sensu, co potwierdziła ta gra. Co nie, Artur?
No tak, chodźmy na górę.
Zgadzam się z tobą w tej kwestii Undeada, że te gry są wypaczone.
Czyli to moją.
Nie dam rady, panie.
Masz zbyt wielu ludzi.
To jakbyśmy się bronili, no kurwa.
Wiecie co? Ale nie, nie, to, to nie wypaliło, jakbym poszedł pod katedrę, nie? I, i święte na katedrze.
Nie, jakbyś się po pierwsze nie był na środku i nie tracił surki na kaplicę i też się ustawił do obrony zamiast grać, jakbyś miał kurwa środek wygrać.
Nie, czy tam jedna była tylko kaplica zbudowana.
No dobra, no
Przy złocie.
Bądź myślę, że nieważne co byście zrobili, to byście wjebali to.
No oczywiście, że nie. Z zarazą? Kurwa, to sam, sam bym to zarazą ugrał, ja pierdolę.
Nexta. Next, nexta gramy, dawajcie, nexta. Bo to było siedem, to było siedem minut gry, dawajcie, nexta.
Jeżeli bym byśmy się odbili na bank.
Przecież tam by były
Chłopy, dawajcie, nexta, bo to, bo to, to było...
Ja chciałbym podkreślić, że ja grałem drugi raz Undeadem, nie?
miecze i tak dalej.
To ja wolę nie wiedzieć, co zrobił, nie wiem, Artur takim Undeadem, albo ktokolwiek to ogarnia, albo Edwin, albo ktokolwiek, naprawdę, to jest pojebana rasa.
To było na luzie do obrony. Możemy zagrać tak samo tym razem, my, my, ja będę bronił, a, a nie atakował.
O nie, nie chcę następnej gry z Undeadem.
No, no i
Me too.
Dawajcie, gramy nexta.
się potwierdziła moja teoria.
Losujmy nexta.
Losujemy składy.
Nie, to nie, ale...
Chuja się potwierdziło w sumie.
Losujemy nowe składy.
Lewa.
No i chuj. Bot powiedział nam spierdalać.
Nie.
O!
Edwin z Arturem i z Gerappą, bo Ezio trzeci.
O. Ezio ostatni, przykro mi.
Trudno, przeżyję.
Eee, dobra, to... Yy, to go...
Wiesz, wiecie co, ja tego nawet nie wrzucam, bo to jest za krótka bitwa.
Zabiję.
Ja takich krótkich nie wrzucam.
Ja bym to wrzucił pod tytułem Undead do nerfa.
A ja też taki, ja to nie.
Ale tego się nie da znerfić, kurwa, no to chyba trzeba by przenieść co lisze do T pięć.
Do jakiego nerfa? Ja pierdolę.
Nie no, dokładnie, ja bym nic nie... Na krasnoludzie bym to zrobił, zobacz, jakbym miał moździerze, co by mi Undead zrobił?
Ja bym,
Nic.
No jakbyś na rycerzu też miałeś wypełnione wieże w ogóle na tym rycerzu?
No miałem tymi szermierzami i tymi.
Jedną. <laughs> Z płonącymi?
Bo nie zdążyłem szybko wejść.
No właśnie, no.
ja bym, ja, ja bym to wybronił, gdybym mnie nie zaatakował po prostu. To, to, nie, to jest żadna filozofia.
Masz zbyt wielu ludzi.
Właśnie, wystarczyło zagrać optymalnie.
No właśnie.
Yy, założyliście już grę?
Oddziały zostały zaatakowane.
A są składy? Są...
No, ustawcie się już. No teraz...
No już, już możemy wchodzić i się w międzyczasie ustawiać.
Ja góra.
Ja mid. Nie wiem, z kim gram, ale mid.
Ale już ustawiłem się, Edwin.
Ale na midzie?
Tak.
To dobrze.
To ja sobie te ręce umyć.
Dobra, nie wbiłem już jako Cinek, bo w sumie to Cinek przegrał gierkę. A nie, to był Evil Cinek, o kurde.
Potrzebujesz więcej złota. Potrzebujesz więcej złota.
No, widzisz, jeżeli się nazwiesz tak jak ja, to nie znaczy, że zagrasz tak zajebiście jak ja.
Szkoda, <laughs> że to tak nie działa, no.
No ciekawe, ile wtedy by było.
Chciałbyś grać tak jak Cinek, no przyznaj się.
Ciekawe, ilu wtedy by było cinków.
Wyobraź sobie cinku. Wszystkie cinki w jednym miejscu z całego świata.
Kurwa, sześciu cinków w jednej gierce? Ale to by było potężne.
O.
To dopiero by był potężny materiał.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Bitwa o tytuł potężnego cinka.
Bitwa o tytuł Augura, nie, to nie ta.
<laughs>
Ogóra to inna. Ej, Cinek, ale serio, zagrasz solówę o tytuł Ogóra? W sensie o wyjście z Ogóra z Drake'iem?
Nie, wiesz czemu?
Czemu?